Good morning, viewers.
Dzień dobry Państwu, witamy w stacji W B O R, nadającej programy łatwe i przyjemne.
Welcome to another broadcast day at W B O R, the easy viewing, easy listening station.
Na początek wystąpi klaun Binky.
Begin our broadcast with the Binky the Clown Show.
Miłego dnia.
Have a nice day.
Cześć, dzieciaki.
Get your lazy bottoms out of bed and do jumping jacks with Binky the Clown!
Ruszcie tyłki z łóżek i róbcie pajacyki z Binkim.
One, two, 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 one,
Raz, dwa, raz, dwa.
What am I doing?
two, one, two.
Co ja robię?
Remember, kids, if you don't exercise with Binky, you're gonna grow up to be worthless!
Jeśli nie będziecie ćwiczyć z Binkim, wyrośniecie na nic poni.
I hate you, Binky.
Nienawidzę cię.
Where's my remote control?
Gdzie mój pilot?
Put it in gear, you losers!
Z życiem, z życiem, ofermy.
You don't want to be lazy, do ya?
Aż takie z was leniuchy?
You gotta get into good shape for tonight, kids, because this is the night you can get a lot of candy!
Musicie być w formie, bo dziś wieczór dostaniecie mnóstwo słodyczy.
Take that, Binky.
A masz, Binky.
Ha-ha! Wait a minute.
Zaraz.
Did he say we could get a lot of candy tonight?
Dostaniemy dziś mnóstwo słodyczy?
Binky, Binky, come back.
Binky, wracaj.
Where are you, Binky, old buddy?
Gdzie jesteś, bracie?
That's right, kids!
Tak jest, dziś Halloween.
Tonight is Halloween night, and we want to be in great shape to trick or treat for all that candy, don't we?
Chcecie być w dobrej formie, żeby zbierać po domach słodycze?
Yes, we do!
Ceny. Ten wieczór mi przez cały rok się śni.
I was created for. I'm gonna put on my best disguise and go knocking on everybody's door.
Włożę przebranie najstraszliwsze i do wszystkich będę pukał do drzwi.
This is a night
To wieczór,
I'm gonna hit the street.
gdy wpraszamy się w gości, bo w wieczór ten rozdają przepyszne słodkości.
'Cause this is a night folks are giving away so many good things to eat.
Halloween Garfielda.
Oh, uh, you know, life could be so sweet if every night was a night to go trick or treat.
Och, jak jest fajnie. Och, jak jest miło. Gdyby tak Halloween w każdy wieczór było.
Wouldn't it be sweet?
Żart lub fant. Wierzcie, to nie kant.
Or just a trick or treat?
Żart lub fant. Wybieraj żart lub fant.
Wouldn't it be sweet?
Żart lub fant. Wierzcie, to nie kant.
Or just a trick or treat?
Żart lub fant. Wybieraj żart lub fant.
Halloween's my kind of a holiday.
Halloween to święto dla mnie.
It's not like those other stupid holidays.
Różni się od tych wszystkich durnych świąt.
I don't get pine needles in my paws.
Żadnych igieł z choinki w łapach.
There's no dumb bunnies, no fireworks, no relatives, just candy.
Żadnych głupich króliczków. Żadnych krewnych. Tylko słodycze.
Boom, you go out, you get candy.
Dostaje się słodycze.
It's as simple as that.
To proste.
<sighs> Simple.
A ja jestem prostym kotem.
That's me.
Candy, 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 candy.
Słodycze, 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 słodycze.
Hello, Halloween.
Halloween.
What a glorious day and a glorious night to go trick-or-treating for candy, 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 candy.
Wspaniały dzień i wspaniały wieczór na zbieranie słodyczy. Słodyczy, słodyczy.
Steady yourself, Garfield.
Spokojnie, Garfield.
First, you gotta get a costume.
Musisz skombinować jakieś przebranie i worek.
Then you gotta get a sack. A sack to hold all that candy, candy, candy.
Worek na te wszystkie słodycze, słodycze, słodycze.
Easy, boy. First, first you gotta get up.
Spokojnie. Najpierw musisz wstać.
Boom. Gotcha.
Mam cię.
That's not funny, Garfield.
To nie jest śmieszne.
And how about this?
A to?
<laughs> Now that's funny.
To jest.
<laughs> Uh, why can't I stay angry with you, Garfield?
Czemu nie umiem się na ciebie gniewać?
'Cause I'm a cat.
Bo jestem kotem.
What's with the blanket?
Po co ci ten koc?
You practicing for Halloween?
Ćwiczysz na Halloween?
Practicing, practicing.
Ćwiczę. Ja ćwiczę?
Huh, I'll have you know Halloween's my middle name.
Halloween to moje drugie imię.
Gar Halloweenfield.
Gar Halloweenfield.
Oh, well.
No cóż.
You're probably wondering what I'm doing with this pumpkin on my head.
Pewnie jesteś ciekaw, dlaczego mam dynię na głowie.
Wahoo! There's a pumpkin on your head.
Masz dynię na głowie. Nie zauważyłem.
Yeah,
I was carving a jack-o'-lantern until you arrived.
Wycinałem ją, gdy przyszedłeś.
What do you think?
Podoba ci się?
it's you.
To ty.
Well, this one's ruined.
Jest już na nic.
Hmm. This stuff appears to be of the lasagna persuasion.
To coś przypomina mi lasagne.
Since when did you like pumpkin innards?
Od kiedy to lubisz miąższ dyni?
Tooey!
Od nigdy.
Since never. Blech.
How about some breakfast?
Zjesz śniadanie?
Oh, no, thank you.
Nie, dziękuję.
I must save room for all that candy.
Zostawiam sobie miejsce na słodycze, słodycze, słodycze.
<laughs> Candy, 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 candy. Oh, maybe I'll have a sweet roll to tide me over.
Może jedna słodka bułeczka.
Perhaps some bacon and a croissant.
Plaster bekonu i rogalik.
Oh, what the heck.
A co mi tam?
Boo! Ah, gotcha, didn't I?
Mam cię.
Ah! Oh, I knew it was you all the time, Odie.
Wiedziałem, że to ty, Odie.
It's not nice to scare people, you know.
Nieładnie jest straszyć koty.
Phew, grim. Odie's so stupid he'd have to stand on a chair to raise his I Q.
Odie musiałby wejść na krzesło, żeby podnieść swoje I Q.
He's ugly, too. It would take two of them to get any uglier.
I żeby nie wiem, co zrobił, nie mógłby być brzydszy.
He's so ugly, he wouldn't have to wear a mask to go trick-or-treating on Halloween.
Jest tak brzydki, że w Halloween nie musiałby wkładać maski.
<laughs> Hey, wait a minute.
Chwileczkę. To jest to.
That's it. If I take Odie trick-or-treating with me tonight, there'll be two sacks to fill, not one.
Jeśli wezmę go ze sobą, będziemy mieli dwa worki na dwa razy tyle słodyczy.
I'll get twice the candy. Candy, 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 candy.
Słodyczy, słodyczy.
Garfield, you are a genius.
Garfieldzie, jesteś genialny.
Hey, Odie, old boy, you know what Halloween night is?
Wiem. Hej, Odie, bracie. Wiesz, co to jest Halloween?
Yeah, well, take that stupid pumpkin off your head and I'll tell you.
Zdejmij tę dynię, to ci powiem.
Better. That's a night when dogs have to help cats go out and get candy.
W Halloween psy pomagają kotom zbierać słodycze.
That's right. And if a dog does a good job, he gets a whole piece of candy of his very own.
Jeśli pies dobrze się spisze, dostanie ciasteczko tylko dla siebie.
Well, you wanna go, boy?
Więc chcesz mi pomóc?
Huh? Huh? Wanna go out and get candy?
Chcesz iść zbierać słodycze?
Huh? Do you? Do you wanna go?
Chcesz iść?
Huh? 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 Okay, let's go to the attic and find some costumes for tonight.
Chodźmy na strych poszukać jakichś kostiumów.
You know, just between you and me, there are times when I love that dog.
Między nami mówiąc, chwilami kocham tego psa.
There should be some great Halloween costumes up here somewhere, Odie.
Powinniśmy tu znaleźć świetne przebrania.
John has never thrown anything away.
John niczego nie wyrzuca.
Here's John's first bow tie.
Pierwsza muszka Johna.
Tacky.
Fuj.
Some sunglasses, Cousin Wanda's wig, Aunt Orpha's false teeth, yuck, Roy Ogle's roots, strings, sealing wax, and all that funny stuff.
Peruka kuzynki Wendy. Sztuczna szczęka ciociofry. Sznurek, lak. Nie ma tu nic ciekawego.
Well, I guess there's nothing here. Very funny, Odie. Come on, let's keep...
Bardzo śmieszne. Szukajmy dalej.
Eureka, the mother lode.
Kopalnia złota.
Look at all this great stuff, Odie.
Spójrz na te kostiumy, Odie.
With these costumes, we can be anything we want.
Możemy być kim zechcemy.
What should I be?
Kim zostać mam?
There's so many sides to me.
Tak wiele ról w tym życiu gram.
I could be handsome or brave, a king or a slave.
Mógłbym być przystojniakiem, księciem lub żebrakiem.
It's all up to me.
Wybrać mogę sam więc, kim zostać mam?
So what should I be? What could I be?
Kim zostać mam?
What should I be?
Wybieram sam.
I could be a scary vampire and turn myself into a bat.
Kim zostać mam? Mógłbym strasznym być wampirem, przećwiczyć nietoperza lot.
Or I could put on some black pajamas and go as a big fat Halloween cat.
Albo wystąpić w czarnej piżamie, jako tłusty, halloweenowy kot.
What should I be?
Kim zostać mam?
There's so many sides to me.
Tak wiele ról w tym życiu gram.
I could be an astronaut, a robot, a hobo, a clown, or an alien creature going out on the town.
Mógłbym być kosmonautą, robotem, to me marzenie. Albo eleganckim kosmitą, dżentelmenem.
What should I be?
Więc kim zostać mam?
It's all up to me.
Wybrać mogę sam.
What should I be?
Kim zostać mam?
Let's go. I think I have just the costumes for us, Odie.
Znalazłem coś w sam raz dla nas.
Arr! It do be a landlubber who be shoving lasagna in his face.
Toż to szczur lądowy, który wcina lasagne.
I declare this booty property of the queen.
Rekwiruję ten łup w imieniu królowej.
Hey, who do you think you are?
Coś ty za jeden.
Arr! I be Orange Beard, the pirate captain, and this be me first mate, Odie the Stupid.
Rudobrody, kapitan piratów. Oto mój pierwszy oficer, Odie Głupek.
You be having a mite too many peg legs there, matey.
Masz ciut za dużo drewnianych nóg.
<laughs> You guys look ridiculous.
Wyglądacie idiotycznie.
Arr! I've killed men for saying less than that, but I'll let you live, seeing as how you're the only man who'll change me kitty litter.
Zabijałem za mniejsze zniewagi, ale daruję ci życie, bo zmieniasz mi żwirek.
I suppose you boys are dressed up to go out trick-or-treating, huh?
Rozumiem, że przebraliście się na Halloween.
We don't be the welcome wagon, if that's what you mean.
No przecież, że nie na balu księcia.
<laughs> Well, here's a couple of sacks.
Macie worki.
Have a good time.
Dobrej zabawy.
Lootin' always be a good time.
Pirat zawsze dobrze się bawi.
Come along, matey.
Chodź, bracie, zbierzmy łupy do kupy.
We got a village to pillage.
Don't be out too late.
Tylko nie wracajcie późno.
Sixty men all lost at sea, all of them drunk except for me.
Załoga utopiła się, wszyscy pijani oprócz mnie i sam stawiłem czoło burzy, albowiem mnie rum bardzo służy.
'Twas I who had to face the storm with nothing in sight to keep me warm. Yo ho ho ho, over the raging sea we go.
Yo ho ho wo, a morze huczy w koło, yo ho ho wo, piratom jest wesoło.
Yo ho ho ho, wherever the four winds blow. Hey! Odie, will you stop prodding me?
Odie, nie pchaj się, nie masz się czego bać.
There's nothing to be frightened of. These are kids just like us who are out trick-or-treating for candy, just like us.
To tylko dzieciaki w przebraniach, tak jak my. Spójrz.
Look. See? A kid.
To dziecię.
See?
Widzisz?
I'm no scaredy cat.
Nie jestem cykorem.
I may be lazy, I may be fat, I don't do laps, and I do not chat.
Mogę być leniem i tłuściochem. Nie biegam rano, jestem śpiochem.
I may be selfish, yeah, and all of that, but the one thing I'm not is a scaredy cat.
Mogę być sopkiem, tak itp. Ale cykorem nie jestem. O nie. Ale cykorem on nie jest, o nie.
I may be bossy, I may lack grace, I don't do sit-ups to trim my waist.
Mogę być nudny, odrzucać ruch. Nie robię brzuszków, wolę mieć brzuch.
I may be thoughtless, yeah, and all of that, but the one thing I'm not is a scaredy cat.
Mogę być durniem, tak itp. Ale cykorem nie jestem. O nie. Ale cykorem on nie jest, o nie.
I don't have charm or much pizzazz.
Wdziękiem swym wcale się nie chwalę.
I don't chase mice and all that jazz.
Nie łapię myszy i tak dalej.
I may be sassy, yes, and all of that, but the one thing I'm not, yeah, the one thing I'm not, I say the one thing I'm not is a scaredy.
Mogę bezczelny być itp. Ale cykorem nie. Ale cykorem nie. Ale cykorem na pewno nie jestem.
Observe carefully, Odie. I'll teach you some of the finer points of trick-or-treating.
Patrz uważnie, Odie. Nauczę cię subtelności tego fachu.
Gimme.
Dawaj.
Oh, how cute.
Śliczne przebrania.
Here you go, kid.
Proszę, dzieci. Nie bądź takim skąpiradłem, paniusiu, bo twoje firanki poznają ostrość moich pirackich pazurów.
Methinks you're be a mite stingy with your candy, miss. If you don't reconsider your contribution, I'll give your living room drapes a taste of me broadsword. Thank you. A thousand blessings upon your home, ma'am.
Tysięczne dzięki i życzenia pomyślności.
Well, Odie, we've had a pretty successful evening.
Był to całkiem owocny wieczór.
Hang on, Odie. I just had a brilliant idea.
Czekaj, Odie, mam genialny pomysł.
Look at all those houses across the river over there.
Spójrz, ile domów jest na drugim brzegu.
If we can make it across the river, the candy is all mine.
Przeprawimy się przez rzekę i wszystkie słodycze są moje.
Do you hear me? All mine!
Moje!
Oh, wait a minute.
Zaraz.
Am I being too greedy?
Czy jestem chciwy? Czy powinienem podzielić się z tymi, którym powodzi się gorzej?
Should I share my candy with those less fortunate than me? Am I missing the spirit of Halloween?
Nie.
Nah. All mine!
Słodycze są moje.
Mine, I tell you! <laughs> Mine! Arg, what have we here?
A to co?
Why, it do be a pirate ship for us to get across the river.
Piracki statek do przeprawy przez rzekę.
I commandeer the ship in the name of Orange Beard the pirate.
Rekwiruję go w imieniu Rudobrodego.
Free the moorings and shove off, matey.
Podnieść kotwicę.
Mm-hmm. Uh, it appears we're caught up in the current, matey.
Najwyraźniej porwał nas prąd.
Put out the oars.
Wypuść wiosła.
Oh. I'd make 'em walk the plank if I had one.
Gdybym miał maszt, powiesiłbym go na nim.
We be at the mercy of the sea, matey.
Jesteśmy na łasce morza.
Topside, topside, batten the hatches, trim the main, slip the sheets, flibber the gibbets.
S O S. Zamknąć luki, ściągnąć grota, zwinąć żagle. Chcę do mamy.
My mommy! Some pirate captain I am.
Ładny ze mnie kapitan.
I can't even get a rowboat across a river.
Nie umiem nawet przeprawić się przez rzekę.
Now I'll probably float out to sea and never be heard from again.
Teraz spłynę do morza i zaginie o mnie słuch.
Well, if I ever get back to land, I'm gonna give up this pirate business.
Obiecuję, jeśli ocaleję, porzucę piractwo.
I'm gonna stop pretending I'm something I'm not.
Przestanę udawać kogoś, kim nie jestem.
I'm just gonna be me, Garfield the house cat.
Będę sobą. Kotem Garfieldem.
Gourmet, bon vivant, world traveler, jet-setting playboy.
Smakoszem. Bon vivantem. Obieży światem i playboyem.
Leave me alone, Odie. I'm busy wallowing in self-pity.
Zostaw, Odie, jestem zajęty użalaniem się nad sobą.
Arr! And shiver me timbers, it be land ho.
A niech mnie. Ziemia!
Nice touch.
Niezłe.
Look, Odie, there's a light in the window up there.
Spójrz, Odie, w oknie pali się światło.
Someone must actually live in that old house.
Ktoś musi mieszkać w tym starym domu.
Hey, Odie, I know.
Musimy przeprowadzić zwiat.
Let's investigate. Okay, Odie, here's the plan.
W porządku, mam plan. Ja otwieram drzwi, ty wskakujesz do środka.
I'll kick the door open, and you jump in and secure the place. Are you ready?
Gotów?
Ow! Okay, tell you what, let's quietly slip in.
Wślizgnijmy się tam cichaczem.
It looks as though the place is deserted.
Jednak nikogo tu nie ma.
Let's warm ourselves by the fire.
Ogrzejemy się przy kominku.
Ah, this is more like it.
Tak już lepiej.
Shut up, you two!
Cicho. Można dostać przez was zawału.
That's enough to stop an old man's ticker.
Uh-huh.
You've picked a poor night to come visiting, my friends.
Źle trafiliście, przyjaciele. Będzie to najgorsza noc w waszym życiu.
This could be the worst night of your lives.
I knew it. Let's not bother the man any longer, Odie.
Wiedziałem. Nie przeszkadzajmy panu Odie. Stójcie.
Stay! I am about to tell you what has never been told to another living soul.
Opowiem wam historię, której nie słyszała dotąd żywa dusza.
Catchy beginning.
Niezły początek.
This island has a secret.
Ta wyspa kryje sekret.
A deep, dark secret it has held for a hundred years.
Głęboki, mroczny, stuletni sekret.
One hundred years ago tonight, a ruthless band of pirates held up in this very house.
Bowiem sto lat temu zatrzymała się w tym domu banda piratów.
They had looted many ships and were pursued by government troops.
Ograbili wiele statków i ścigało ich wojsko.
They were so heavily laden with their ill-gotten gains, they had to bury the treasure before they could escape.
Z ciężkimi łupami daleko by nie uciekli, więc musieli je ukryć.
However, before they left this island on that stormy night, they signed a contract written in blood.
Zanim jednak opuścili tamtej nocy wyspę, podpisali krwią pakt.
They vowed to return for the treasure one hundred years from Halloween night at the stroke of midnight, even if it meant returning from the grave.
Ślubowali, że wrócą po skarb za sto lat, w Halloween, z wybiciem północy, choćby mieli powstać z grobów.
Do you believe this?
Wierzysz? Nie wierzę.
Believe it, my friends.
Uwierzcie, przyjaciele.
Pirates had a ten-year-old cabin boy.
Był wśród nich chłopiec okrętowy.
I was that boy.
Ja.
I was there.
Byłem przy tym.
I never took the treasure because they would have found me.
Nie zabrałem skarbu, bo by mnie znaleźli.
There's no escaping them.
Nie ma przed nimi ucieczki.
They know we're here.
Wiedzą, gdzie jesteśmy i kim jesteśmy.
They know who we are.
Well, that made my mind up.
To przesądza sprawę. Odie, spadajmy stąd.
Come on, Odie, let's blow this joint. You want to come too?
Idziesz z nami?
Uh, where'd he go?
Gdzie on się podział?
Oh, well, never mind. Let's get to the boat.
Mniejsza z tym. Chodźmy do łodzi.
Rats! There goes my boat.
Łódź odpłynęła.
Rats!
Ze słodyczami.
There goes my candy! My boat's gone. My candy's gone.
Straciłem łódź i łup.
Dead pirates are coming any minute.
Zaraz będą tu piraci, powinienem już spać.
It's past my bedtime. I want to go home.
Chcę do domu.
It's midnight.
Północ.
Ha! Just as I suspected, that old man was just some kind of lunatic.
Wiedziałem. Ten facet był zwykłym czubkiem.
Ah! Rats, watch it! We gotta hide, Odie.
Musimy się ukryć.
We haven't much time.
Musimy znaleźć dobrą kryjówkę.
We gotta find a good place to hide.
Może nas nie znajdą.
Don't worry that they know where we are. Not there, dummy.
Nie tutaj.
Maybe they didn't see us.
Może nas nie widzieli.
This is it, pal.
Nie ma wyjścia.
We swim for it.
Skaczemy.
One, two, three.
Raz, dwa, trzy.
Rats! I forgot. I can't swim.
Zapomniałem, że nie umiem pływać.
Oh, you one old buddy.
Dzięki, stary.
The old man was right, Odie.
Ten dziadek miał rację.
This was the worst night of my life.
To była najgorsza noc w moim życiu.
I've had nightmares that look like birthday parties compared to tonight.
Miewałem koszmary, które były przyjemniejsze.
Well, looky here.
Spójrz.
It do be me candy, arr.
Moje słodycze.
I guess this story do have a happy ending after all, matey.
Więc jednak wszystko kończy się szczęśliwie.
Let's be shoving off for home now.
Płyńmy do domu.
So the pirate ghost got the treasure, and we got the candy, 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 candy.
Piraci zabrali skarb, ale mamy słodycze.
Odie, I am about to do something that is totally out of character for me, but seeing as how you saved my life about eighteen zillion times tonight, I want to give you something.
Odie, zrobię coś, co jest do mnie zupełnie niepodobne. Ale uratowałeś mi dziś życie milion razy, więc chcę ci coś dać.
Something of great personal something that represents a great personal sacrifice on my part.
Coś, co ma dla mnie wielką wartość. Coś, czego trudno mi się wyrzec.
Here's your half of the candy.
To połowa słodyczy.
Yeah, I love you. Now get out of here.
Ja też cię kocham. Spadaj.
What a night.
Co za noc.
Boy, am I wired. I think I'll see what's on T V.
Zobaczę, co jest w telewizji.
Good evening, and welcome to our all-night pirate movie festival.
Zapraszamy na nocny maraton filmów o piratach.
Boy, am I tired.
Jestem zmęczony. Dystrybucja w Polsce Imperial Entertainment. Czytał Daniel Załuski.
Sixty men all lost at sea, all of them drunk except for me. 'Twas I who had to face the storm with nothing in sight to keep me warm. Yo ho ho ho, over the raging sea we go. Yo ho ho ho, wherever the four winds blow. Hey!